Czyszczę swoją konsolę PlayStation pięć dokładnie po roku. Dobra, teraz spróbujemy ściągnąć ten panel. Podłożyłem sobie, warto podłożyć sobie pod konsolę jakiś ręcznik. Podnosimy tutaj i jednocześnie przesuwamy w tym kierunku. No, widać, że jest brudna. I też przy otwarciu zostają rysy, jak widzimy, od ściągania panelu. Widać, że konsola jest czysta. Z jednej strony ok. Zabieramy się za drugą stronę. Tak się prezentuje panel po wyczyszczeniu. Ok. PlayStation od drugiej strony. Tutaj mamy slot. Co robimy? Podważamy tutaj i jednocześnie przesuwamy. I mamy. Ale brudna. Ta strona wygląda zdecydowanie lepiej niż tamta. I tak prezentuje się wyczyszczony panel PlayStation pięć. Myślałem, że będzie bardziej brudna, no ale nie było tak źle. Zakładamy z powrotem panel. Kładziemy, przesuwamy.